Tematy badaczy UFO, ukrywania prawdy o obcych i ludzi, którzy tracą życie w wyniku walki o prawdę na temat życia pozaziemskiego, kojarzą nam się raczej z dalekim światem. Najczęściej oczywiście z USA, ale w tym przypadku nie ma to nic wspólnego z Ameryką. Nie spodziewamy się, że takie sytuacje mogą dotyczyć także naszego kraju, ale tak jest w tym przypadku. Otóż w Polsce znaleziono ciało badacza UFO, a okoliczności tego, co tam się stało, są naprawdę niejasne. 39-letni Max Spiers zyskał spory rozgłos, badając sprawę UFO i to, co rządy tuszują, jeśli chodzi o temat obcych cywilizacji. Był dobrze znany. Przemawiał na konferencjach i wierzył, że w Nowym Meksyku istnieje tajna podziemna baza obcych, którzy wykorzystują ludzi, by wysysać z ciała energię i zasilać swoje i zyskiwać dłuższe życie. W lipcu 2016 roku pojechał do Warszawy, aby przemawiać na konferencji dotyczącej tajemnic wojsk na świecie. Tam poznał kobietę, od której wynajął mieszkanie. Najbardziej szokujący był fakt, że 2 miesiące później Spiers wysłał SMS-a do swojej mamy, który brzmiał naprawdę niepokojąco. Z SMS-a można dowiedzieć się, że ktoś chce zrobić mu krzywdę i co więcej, badacz UFO błaga, by matka wiedziała, że to nie był przypadek. SMS brzmi dosłownie: jeśli coś mi się stanie, zbadaj to. Badacz UFO odszedł w domu znajomej 16 lipca 2016 roku. Nie przeprowadzono sekcji, a jego rodzinie powiedziano, że odszedł z przyczyn naturalnych. Wobec braku pełnego śledztwa wiele osób z jego najbliższego otoczenia obawia się, że ich przyjaciel odszedł przez swoje zainteresowania i badania, jakie prowadził, jeśli chodzi o temat UFO i kłamstwa świata na temat obcych cywilizacji. Jak wyznaje jego matka, przez swoje zainteresowania chłopak miał naprawdę wielu wrogów i był ogrom osób, które pragnęły zrobić mu krzywdę. Co ciekawe, matka chłopaka wyznała również, że opinię na temat naturalnej śmierci jej syna wydano bez zbadania jego ciała, choć jak twierdzi kobieta, przed wyjazdem do Polski czuł się świetnie i był w świetnej kondycji. A co najdziwniejsze, kobieta powiedziała, że nikt nie chce wydać jej dokumentów dotyczących śmierci jej syna. A przyczyna brzmi absurdalnie. Mama chłopaka wyznała. Miał świetną opinię u zwolenników tajemnic, dlatego zaproszono go na konferencję do Polski i tam właśnie miał wygłosić specjalny wykład. Był z kobietą, którą bardzo dobrze znał. To ona znalazła jego ciało na kanapie. Wiem, że wiele osób czyhało na jego życie. On mógł dokopać się do czegoś mrocznego i przez to stracił życie.
Badacz UFO był podziwiany przez wiele osób interesujących się tajemnicami świata. Zwykle zajmował się UFO i paranormalnymi zjawiskami, ale od pewnego czasu bardzo mocno wciągnął się w szukanie powiązań polityków z różnymi aferami, a nawet przerażającymi kultami. Warto wspomnieć, że przyjaciel chłopaka wyznał, że badacz UFO niedługo przed końcem swojego życia miał w ustach dziwny czarny płyn. Czym on był? Warto też wspomnieć, że zawartość laptopa i telefonu komórkowego badacza została wyczyszczona, zanim oddano te rzeczy jego bliskim. Wiele miesięcy jego matka i przyjaciele próbowali przekonać władze, by wyjaśniły to zdarzenie i powróciły do sprawy, która ich zdaniem nie jest w najmniejszym nawet stopniu wyjaśniona. I wreszcie się udało. Po ponad 2 latach powrócono do sprawy i zbadano ciało chłopaka. Wyniki mogą odpowiadać, czym był tajemniczy czarny płyn. Wyniki mogą odpowiadać, czym był tajemniczy czarny płyn w jego ustach. Otóż raport stwierdza, że chłopak miał liczne problemy z płucami, a co więcej na skutek przyjęcia silnych środków doznał aspiracji treści żołądka. I stąd ten czarny płyn. Chłopak miał mieć w przeszłości problemy z przyjmowaniem wielu środków i przyczyną miał być nałóg. Pytanie, dlaczego dopiero po tak długim czasie zbadano jego ciało i czy ten czas nie był komuś potrzebny, by zatrzeć ślady. Takie pytania zadają jego przyjaciele. Warto też wspomnieć, że koroner brytyjski Christopher Sutton Mattox skrytykował polskich funkcjonariuszy, którzy jego zdaniem wywołali jeszcze więcej teorii na temat odejścia badacza, bo pozostawili jego ciało bez przeprowadzenia żadnych badań i bez wszczęcia śledztwa. Jego przyjaciel wyznał natomiast, że uważa, że kosmici mogli mieć w tym udział. Powiedział: Mamy teraz sytuację nie do pomyślenia. Max odszedł za swój kraj i ludzi na tej planecie. Mamy do czynienia z kosmitami. Mamy do czynienia z drapieżnikiem wewnątrz ludzkości, piątą kolumną, która jak dotąd odnosiła sukcesy w wyrządzaniu nam wielu szkód. I ludzie tacy jak Max byli zaangażowani w ujawnianie piątej kolumny. Wiedział, że odejdzie, wiedział, że jest w pułapce. Powiedział to swojej matce. Polak nagrywa Syrenę na plaży. Link do nagrania w opisie.